Pamięć o wiernych do końca żołnierzach Rzeczpospolitej, którzy w 1944 roku podjęli walkę z komunistyczną okupacją, wymaga nie tyle utrwalenia, ile najpierw rzeczywistego zakorzenienia w Polakach. Bowiem tak długo owi żołnierze pozostawali wyklęci przez rządzącą polską komunę, że pamięć o nich tliła się jedynie wśród rodzin i przyjaciół. Od 20 lat można o nich mówić głośno i pisać z nadzieją na publikacje. Witamy Państwa na uroczystym finale pierwszej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Historycznego Literackiego o Żołnierzach Wyklętych.
Prosimy teraz o zabranie głosu pana Krzysztofa Żuka, prezydenta miasta Lublin.
Szanowni Państwo, dziękując młodzieży za ten piękny koncert, warto przypomnieć niedawne uroczystości w styczniu u pana prezydenta Komorowskiego inaugurujące 150. rocznicę obchodów Powstania Styczniowego. Bo chciałbym nawiązać do tego, pokazując losy powstańców styczniowych i losy żołnierzy tułaczy, żołnierzy wyklętych, jako ten przykład tych bolesnych doświadczeń narodu polskiego. W każdej rodzinie odnajdujemy te losy. Wzruszyłem się, słuchając tego koncertu, dlatego że przynajmniej tutaj starsze osoby, jak sięgną pamięcią do doświadczeń naszych rodzin, to w każdej rodzinie jest ktoś, kto zginął, albo ktoś, kto był doświadczony w tym trudnym powojennym okresie tą niesprawiedliwością, tą krzywdą, którą zadał państwo polskie. To tym bardziej boli, niezależnie od tego, czy go uznajemy, czy też nie w świetle tej wiedzy historycznej, którą mamy. Ta przypadkowość losów, a z drugiej strony ta świadomość tej beznadziejnej walki, to są jak gdyby dwie kwestie, które tutaj też trzeba dostrzegać.
Mój dziadek, który walczył w batalionach chłopskich, walczył ze swoim bratem, który później znalazł się w oddziałach Armii Krajowej. Brat na Uralu zginął, dziadek przeżył tylko dlatego, że znaleźli się w dwóch oddziałach tego samego państwa podziemnego, w dwóch oddziałach partyzanckich, tyle tylko, że jeden przestał walczyć, drugi walczył. Takich losów jesteśmy w stanie przytoczyć dużo. Ale też tak jak powstanie styczniowe ukształtowało patriotyzm Polaków i to dążenie do niepodległości i tą miłość do ojczyzny, tak również to, co się działo w czasie II wojny światowej i w tym okresie powojennym, ukształtowało te postawy w takim stopniu, że po 1989 roku, wtedy kiedy sytuacja polityczna na to pozwoliła, państwo polskie odbudowało się, sięgając do tych tradycji i tego poczucia tożsamości, tej dumy z polskiej historii w stopniu znacznie większym niż inne państwa tamtego obozu socjalistycznego. Młodzi tego się będą uczyć, czy uczą się. My to pamiętamy, ten powiew wolności początku lat 90. Ja w 89 i 90 roku zrozumiałem, co oznaczał ten czas powojennego odbudowywania państwa polskiego dla moich dziadków i dla moich rodziców. To był ten sam powiew wolności, jak może nie w takim stopniu w 80 i 81 roku zapewniała nam Solidarność. I stąd, jeśli dzisiaj w trakcie tej polityki edukacyjnej, historycznej, którą realizujemy w szkołach, możemy do tych pięknych postaw wracać i możemy mówić o tym szacunku, podziwie, który mamy do tamtych żołnierzy, do tamtych rodzin, do losów tych ludzi, którzy doświadczyli tych krzywd, to mówimy z myślą skierowaną w przyszłość, żeby właśnie te nasze młode pokolenia miały pełną świadomość tego dziedzictwa historycznego. Lublin niedługo będzie miał 700 lat swojego istnienia. I my mówimy, że chcemy z tego dziedzictwa historycznego czerpać, budując swoją przyszłość. Ale tę przyszłość budujemy dla nich. I budując tę przyszłość, musimy pamiętać, że ona jest okupiona taką ceną, którą zapłacono i w Powstaniu Styczniowym, i po II wojnie światowej. I oni muszą nieść to przesłanie, kiedy już nas zabraknie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy uczestnikom konkursu i ich nauczycielom.
Prosimy teraz o zabranie głosu panią Jolantę Szołno-Koguc, wojewodę lubelskiego.
Brawo.
Zacznę od refleksji, symbolicznej refleksji. Nie wszyscy Państwo zauważyliście, ja nie mogłam siedzieć, kiedy spadła ta róża. Róża, biała róża. Nawiązuję do postaci, którą symbolizuje. Dzisiejsza uroczystość zbiegła się przypadkowo, nieprzypadkowo z wczorajszym spektaklem, wstrząsającym spektaklem, poświęconym tragicznej, tragicznej historii Inki. To była taka biała róża, niespełna 18-letnia dziewczyna. I do czego zmierzam? Spadła ta róża.
Prosimy bardziej do mikrofonu.
Spadła ta róża. Nie chcę powiedzieć kto, ale po tej róży przeszły buty. Te buty uderzały w ciało, bo trudno powiedzieć, jeszcze żyjące, tlące się życiem Inki. To tak nawiązując do wczorajszego spektaklu. Jej postać w wyjątkowy sposób pokazuje tragizm tamtych czasów, przekleństwo tamtych czasów, tragizm tych ludzi, którzy tak jak ona, bardzo młodych, nastoletnich, dwudziestokilkuletnich, ale nawet jeżeli trzydziestoparoletnich, którzy byli dowódcami, to przecież to życie dopiero się w nich tliło, zaczynało. To jest wiek, ja też wtedy tak zaczęłam się zastanawiać, 28 rocznik. Moja mama urodziła się w 28 roku. W 46, kiedy życie traciła Inka, poznała mojego ojca. Przeżywała miłość swojego życia z człowiekiem, którym była ponad 60 lat. Proszę zobaczyć, te ponad 60 lat Inka nie miała. Jej zabrano. Tylko dlaczego? Dlaczego jej zabrano? Dlatego, że trafiła jako sanitariuszka, wtedy tak się mówiło, do nie tego oddziału. Tak? Czyli była z nie tymi ludźmi, nie tymi żołnierzami. Żołnierzami, których nazywano wtedy zdrajcami, bandytami. Tak jak i tych żołnierzy jej pozbawiono nie tylko życia, ją pozbawiono nie tylko życia, ale pozbawiono ją wszelkich praw obywatelskich, prawa do pochówku, prawa do miejsca, gdzie by siostry mogły odwiedzać, zapalić lampkę. I tak się działo przez wiele, wiele lat. Czy do 89 roku. Po 89 roku, po upadku systemu komunistycznego, zaczęliśmy o tym mówić, zaczęliśmy przywracać powoli prawdę, prawdę historyczną, że to nie zdrajcy, że to bohaterowie, którym odmówiono bohaterstwa, odmówiono miejsca na panteonie prawdziwych patriotów.
Niektórzy mówią, czy dopiero od trzeci rok, tak? Trzeci raz możemy obchodzić święto. Święto Żołnierzy Wyklętych. Dopiero trzeci raz możemy wymieniać co raz to dołączając nazwiska, pseudonimy tych, o których chciano zapomnieć. Nie tylko chciano zapomnieć ci, którzy wrogo byli nastawieni, ale rodziny bały się o nich pamiętać. Nie jedna rodzina. To mówi, poprzednicy moich mówili, historycznie też prezentując, że w niejednej rodzinie funkcjonowano na fałszywych dokumentach, tak? Chcąc zatrzeć ten ślad o swojej prawdziwej tożsamości, bo to groziło śmiercią, bo to groziło utratą pracy, utratą wszystkiego. To jest ten tragizm całego okresu, nie tylko śmierci, okresu śmierci, wywózek na Syberię, ale również tragizm tego, że próbowano to zdeptać, zapomnieć o tej historii, o tej części historii Polski. Dziękuję laureatom, wszystkim uczestnikom, organizatorom tego konkursu, który dowodzi, jest jednym z projektów, który chce przywrócić należną pamięć. Pamięć patriotom, bohaterom, którym odmawiano tego określenia przez wiele, wiele, wiele lat. Dziękuję za to, bo tylko mogę tym słowem dziękuję odnieść się do nich. Pragnę zachęcić, grupa laureatów, ale też uczestników nie jest duża. Nie jest duża, chciałoby się powiedzieć, żeby była większa, bo tutaj chcielibyśmy mieć z Lublina więcej, dlatego tak dopytywaliśmy się szeptem, skąd Państwo przyjechali. Malbork, Bezledy, których ciężko by było, tak? Koniec północnej, tutaj północno-wschodniej Polski. Chciałoby się powiedzieć, żeby uczestnicy byli z każdego dużego miasta, małego miasta, dużej gminy, gdziekolwiek będąc, każdej szkoły, szkoły gimnazjalnej, szkoły ponadgimnazjalnej, żeby poprzez ten trud, bo to jest też wasz trud, przygotowanie eseju, przygotowanie prezentacji multimedialnej, oddajecie właśnie pamięć, należną pamięć, oddajecie należny szacunek tym, którym przez wiele lat tego szacunku, tej pamięci odmawiano. I tak jak wielokrotnie już podkreślano, Dzisiaj nie tylko trzeba myśleć o przyszłości. Nie da się budować przyszłości tylko i wyłącznie na teraźniejszości. Przyszłość musi mieć sens, a ten sens jest w wolności. Dzisiaj wolność wydaje nam się, że jest taką zwyczajną, oddychamy tą wolnością, ale ona nie jest raz dana. Proszę zauważyć, 28 rok, więc Inka, tak jak i jej pokolenie, rodzili się w wolnym kraju. Ale ta róża w którymś momencie została przydeptana, kończyło się życie. W związku z tym to od wszystkich, międzypokoleniowo, i tych, którzy te czasy Inki pamiętają, i tych, którzy chcieliby pamiętać, ale dobrze, że po 89 roku mogą ściślej poznawać i o nich mówić i mieć żal. Nie wiadomo do kogo żal, do systemu, który nie pozwalał w książkach do historii, w szkołach i w liceach, wtedy gimnazjów jeszcze nie było przed końcem 80. lat, nie pozwalał mówić o bohaterach, O żołnierzach wyklętych. Z należną czcią, z należnym szacunkiem. I zwracając się do młodszego pokolenia, licealistów, gimnazjalistów, też i waszych kolegów w szkołach podstawowych, bo to od dziecka należy się uczyć patriotyzmu, należy się uczyć szacunku do wolności, którą trzeba pielęgnować. A pielęgnować można, ucząc się z przeszłości, jak ona jest ważna, poprzez teraźniejszość i przyszłość. Po to, żeby nikt nie pozwolił na to, żeby nasz dom, Polska, był murem podzielony. Dziękuję bardzo.